Salve wszystkim. Dzisiaj taki odcinek specjalny, ponieważ e, czwar- dzisiaj, czyli czwartego marca, jest premiera e, najnowszego Batmana. Z okazji tego postanowiłam zrobić taki, taki krótki odcinek specjalny, w którym będę rozwiązywać e, quizy na temat e, Batmana. Ogólnie całego, ogólnie Batmana. Czy to Gotham, czy, Robi, czy jednego z Robinów. Zobaczycie. Zaczniemy od pierwszego, czyli yy, czy rozpoznasz złoczyńców Batmana? Mam nadzieję, że będzie to proste. Trochę w tym się, trochę... Co, trochę z filmów, trochę z komiksów, trochę doczytałam jakiś czas temu. No to co, zobaczymy, ile będę miała procent. Zacznijmy. Pierwszy jest Joker. Joker to akurat jest bardzo prosta postać. Mamy go tutaj. Catwoman. No dobrze. Catwoman już tutaj też mi się rzuciła w oczy na początku. Two-Face. Prościzna. Pe- bla, Pingwin. Dobra, pingwin. Gdzieś też mi się chyba rzucił w oczy. Tak, mamy tu pingwina. Harley Quinn. Miłość Jokera, właściwie odwrotnie. Harley Quinn zakochana w Jokerze. Riddler. Eee, no to teraz troszkę mała zagwozdka. <laughs> Tego nie kojarzę. Nie wiem, ten? Nie. Riddler. O, jeżeli wiecie, dajcie znać. Nie wiem, ten? Nie. No to jest chyba pierwszy, którego nie wiem. Nie. A to, a to inaczej człowiek zagadka. No dobrze. Bane. Bane'a tutaj już widziałam. Jest tutaj. Deathstroke. No dobra, tylko trzeba teraz znaleźć tego Deathstroke'a. Tu jest. Shaz? Nie wiem, jak się czyta. I nawet trafiłam. Hash. Hash, hash. Oj, oj, oj. Ten? Nie czy... Od razu mówię, akurat tego komiksu nie czytałam. A, ten. Okej, trochę wygląda inaczej. Black Mask. No to standardzik. mister Freeze. Hugo Stra- Strange? Hugo Strange? Yy, ten nie. Będzie pod Mombata? Podciągnięty? Nie. Okej, mamy. Poison Ivy. To jest ten świniak? Nie. O kurczę. <laughs> Ten? Też nie. Szczerze mówiąc, ten może. Aj, aha, dobra, to był kwiat. Yy, bluszcz. Mad Hatter. Yy, Mad Hatter? Yy. Czu, czu, czu. No kurczę, naprawdę.
Kapelusznik? Tak. Killer Croc. Okej. Clayface. Mamy go tutaj. Ra's al Ghul. Dobra. Profesor Pyg. O, tu mamy tą świnkę. Man-Bat. Tutaj. Scarecrow. E, dajcie mi chwilę, ja wiedziałam, który to jest. E, Scarecrow. Eee... Wiecie, że teraz wypadł mi z głowy? O, tu jest, dobra. Solomon Grundy. O kurczę. <laughs> Ten? Ten. Red Hood? Czy taki wróg? Później raczej był jako kumpel. Killer Mod. E, killer, killer. Ojejku, nie ten. E, ten. Court of Coal. Nie wiem. Tego kompletnie nie wiem. Nie wiem, ten z kartami? Nie. Ten? Nie. A, dobra. Firefly. Tutaj go mamy. Dead, de, Dead Clock? To jest z zegarkiem. Electronic i Calendar Man. Ile mamy? Prawdziwy fan? No nie wiem. O, siedemdziesiąt sześć procent. Ładnie, ładnie. <laughs> O, i mamy fajną Harley Quinn. No dobrze, weźmiemy teraz yy, może... Mm, hmm. Może ten. Jaką jesteś postacią z filmu serii Mroczny Rycerz? Okej. Który przedmiot określa cię najbardziej? Przedmiot? Przymiotnik, sorka. Wierny, przebiegły, pomysłowy, szalony, impulsywny, wrażliwy. Powiem wam, że jestem bardzo pomysłowa. Okej, dalej. Który cytat najbardziej do ciebie pasuje? O kurczę, albo zginiesz jako bohater, albo dożyjesz dnia, kiedy staniesz się złoczyńcą. Był bohaterem, którego Gotham potrzebował, ale na którego nie zasługiwał. Najciemniej jest zawsze pod świtem, przed świtem, przepraszam. Jedyny sensowny sposób na życie w tym świecie to ten pozbawiony reguł. Bohaterem może być każdy. Znaczy, dla mnie, według mnie bohaterem może być każdy. Kim jesteś w grupie przyjaciół? Ha, śmieszkiem, liderem, opiekunem, świrem, doradcą, buntownikiem. Ojojoj, szczerze nie mam pojęcia. Hmm. Ha. Może doradcą? Może doradcą właściwie. Chociaż nie, ja mam trochę, ja mam poczucie humoru, więc będę śmieszkiem. Jaki zawód mógłbyś mieć? Psychiatra, policjant, złodziej, kelner, polityk, dziennikarz. Szczerze, nic mi tu nie podchodzi, no ale trzeba coś wybrać. Weźmy dziennikarza. <laughs> Okej. Co jest twoim życiowym celem? Ochrona moich najbliższych, spełnianie moich marzeń, beztroska zabawa kosztem innych, zdobycie bogactwa, założenie idealnej rodziny. Powiem wam, że założenie idealnej rodziny. <laughs> Ale to już nie będę tłumaczyć czemu. Zresztą też innymi nie pasował za bardzo. Co jest dla ciebie najtrudniejsze? Rezygnacja z osoby, na której mi zależy, wybaczanie osobom, które mnie skrzywdziły, nauczenie się, jak być niezależnym, wstawia-, wstawanie po każdej porażce, radzenie sobie w stresujących sytuacjach. Szczerze, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale obstawiałabym może to. Chyba, nie wiem, <laughs> naprawdę. Pierwszy z brzegu było naprawdę nie wiem. Idziemy dalej. Co lubisz robić w wolnym czasie? Rozwijać hobby, odpoczywać lub bawić się, spotykać się z przyjaciółmi, nadrabiać zaległości, sprzątać, coś innego. Eee, raczej rozwijać hobby. Dobra, czy jesteś fanem Batmana? Oj, tak. <laughs> I kogo mamy? Joker? <laughs> No dobra, wyszedł mi Joker. <laughs> Przypominasz Jokera, jesteś czystym chaosem, twoja tożsamość i przeszłość są bardzo tajemnicze i wolisz się raczej śmiać niż wpaść w absurdalny kryzys tożsamości. Nie lubisz poważnych ludzi. Okej. <laughs> Nie spodziewałam się. No dobrze. <laughs> Ojejku. No dobra, to myślę, że zrobimy <laughs> jeszcze... Ej, może ten. Jesteś bardziej jako Batman czy Robin? Zobaczymy. Jaki jesteś? Odważny, zabawny, inteligentny, porywczy, odpowiedzialny, silny. Akurat odpowiedzialność. <laughs> Dobra. Czy posiadasz pełną rodzinę? No way. <laughs> Już nie. Niestety. Ale to nie zdradzę, niestety. No, dla ciekawski, no nie, nie, nic z tego nie wyciągniecie. Kim wolałbyś być w przyszłości? Cyrkowcem, biznesmenem, astronautą, kelnerem, sportowcem, superbohaterem. Ojejku, <laughs> superbohater i tak to się nigdy nie sprawdzi, ale bardziej sportowcem, szczególnie w jeździectwie. Idziemy dalej. Czy cieszą cię luksusowe przedmioty? Od razu mówię, że nie. Czy wolałbyś podróżować? Motocykl, samochód, samolot? Um, szczerze, moim marzeniem jest jeździć motocyklem. <laughs> Nie wiem, czy do tego dojdę. Dobra. Czy twoim ulubionym kolorem jest czerń? Czarny? Niestety nie. <laughs> Moim ulubionym kolorem jest zielony. Ile masz lat? O nie, będziecie wiedzieć. <laughs> Ale na szczęście tylko przedział. No dobra. Który członek Ligi Sprawiedliwych jest twoim ulubionym? <clears throat> No dobrze. No, moim akurat jest Batman. Wyszedł mi Robin. No spoko, co pisze? Jesteś jak Robin. Nie, niezawodny pomocnik, zabawny i otwarty, nieustraszony, który podej-, podej-, podejmie się każdego zadania. Jesteś optymistą pomimo przykrych wydarzeń, które spotkały cię w życiu. Szczerze? Cholernie ten opis do mnie pasuje. Bardzo ten opis do mnie pasuje.
Oj, bardzo, bardzo. <laughs> No dobrze. Hmm. Myślę, że może jeszcze jeden, tak na szybko. Który Batman pasuje do ciebie? Zobaczymy, jestem aż ciekawa. Czy oglądałeś wszystkie filmy z Batmanem? Eee... Hmm, szczerze? Przed dwa, dwutysięcznym rokiem oglądałam. Lecimy dalej. Czy lubisz Batmana? Lubię. Lubię, lubię. Czy czytasz, czytałeś komiksy o Batmanie? E, tak właśnie czytam. <laughs> Czytam. I powiem wam, że sporą już kolekcję mam. <laughs> Ale może kiedyś o kolekcji. Którą z tych aktorek lubisz najbardziej? O kurczę. Szczerze. Eee, o. Nie sprawdzałam za bardzo, ale nie wiem, obstawiam może Michał Faith. Niech będzie. Który strój najbardziej pasuje do Batmana? Szczerze, najbardziej mi się podobał yy, strój yy, ten pierwszy, z lewej. Nie wiem czemu, ale zawsze mi się podobał. Wybierz reżysera. Ojejku, serio? Oho, nie wiem. Niech będzie ten. Wybierz cytat. Znowu? Dobrze. Rzut monetą to jedyna autentyczna sprawiedliwość? Chyba nie. Na, ta na tak zwanym normalnym facecie zawsze się człowiek zawiedzie. <laughs> Psychopatów się nie boję, w końcu są pod opieką. No, śmieszny trochę. Jeśli jesteś w czymś dobry, nigdy nie rób tego za darmo. Hmm? Jesteś przestępcą, zawsze nimi byliśmy, nic nowego. Hej, Freeze, jestem Batman. <laughs> Nie, raczej to wezmę. Batman grany przez Michaela Catona. Hmm, ciekawe. To właśnie ten Batman najbardziej do ciebie pasuje. Spodziewałeś się te, tej wersji bohatera? A może oczekiwałeś innej? Daj znać w komentarzu. No, <laughs> no nie wiem, nie wiem, <laughs> czy się spodziewałam, czy nie. No nic. Mi, wydaje mi się, że to tyle. Miałam jeszcze parę przygotowanych innych quizów, ale myślę, że te cztery jak na razie starczą. Trzy, cztery? Ale myślę, że starczą. No więc co? Ja się z wami żegnam. Dajcie znać, jak podobał wam się nowy Batman. Ja, w każ- ja się wybieram na niego akurat. Dzisiaj, w dzień premiery. No i co? Myślę, że słyszymy się w kolejnym odcinku. W takim razie trzymajcie się, cześć i pa pa!